Myślisz, że Islandia to tylko zorza polarna i błękitna laguna? Pomyśl jeszcze raz. Od intymnych zwyczajów randkowych, przez dziwaczne tradycje kulinarne, powierzenia w magię i surowe zasady dotyczące nagości, ta nordycka wyspa działa według reguł, które podważają wszystko, czego większość ludzi oczekuje od nowoczesnych społeczeństw europejskich. Sprawdźmy, co dzieje się w Islandii, prawdziwe życie w 2025 roku. Fakt pierwszy. Intymność przed kawą na randce. Na Islandii sformułowanie „zostańcie intymni, zanim kupicie kawę” odzwierciedla szokującą rzeczywistość kultury randkowej. Przy populacji liczącej niecałe 400 tysięcy osób, Islandczycy zwykle już się znają poprzez wspólnych znajomych lub kręgi społeczne. Tworzy to środowisko randkowe, w którym tradycyjne zaloty wydają się niepotrzebne. Fizyczna intymność nie jest uważana za świętość ani nie jest związana wyłącznie z małżeństwem i długoterminowym zobowiązaniem. Zamiast tego jest postrzegana jako normalna część życia, powiązana z silnymi islandzkimi przekonaniami o równości płci i wolności osobistej. Wiele par zaczyna najpierw od fizycznej intymności, a dopiero potem spotyka się na kawie, żeby faktycznie poznać się jako ludzie. Niektórzy nawet udają, że nigdy się nie spotkali, jeśli nic z tego nie wyszło. Co jeszcze bardziej zaskakujące, Islandia stworzyła coś, co nazywa się Islendingabook, czyli Księgą Islandczyków, która pomaga Islandczykom uniknąć przypadkowego randkowania z krewnymi, dostarczając szczegółowe wykresy drzew genealogicznych. Chcesz poznać sekret, jak zdobyć serce islandzkiej dziewczyny? Zostaw komentarz z numerem 1, a my ci powiemy. Fakt drugi. Najbardziej niezwykłe muzeum na świecie. Znajdujące się w Reykjaviku Islandzkie Muzeum Fallologiczne ma zaszczyt być jednym z zaledwie dwóch muzeów na świecie, które są w całości poświęcone zbieraniu i badaniu męskich organów rozrodczych różnych gatunków. Założone w 1997 roku przez emerytowanego nauczyciela Sigurdura Hjartarsona, muzeum rozpoczęło jako prywatna kolekcja, ale rozrosło się do ponad 280 eksponatów z ponad 90 różnych gatunków. Kolekcja obejmuje okazy od wielorybów, fok, ssaków lądowych, a nawet od ludzkich dawców, którzy dobrowolnie przekazali swoje organy do celów naukowych. Podczas gdy cel muzeum może wydawać się dla niektórych zwiedzających szokujący lub niestosowny, wszystkie eksponaty są prezentowane w sposób całkowicie naukowy i edukacyjny. Każda wystawa zawiera szczegółowe informacje biologiczne wraz z odniesieniami kulturowymi, interpretacjami artystycznymi. Muzeum odzwierciedla niezwykle otwarte, pełne humoru i nieskrępowane podejście Islandii do seksualności i anatomii człowieka.
Fakt trzeci. Publiczne oddawanie moczu jest akceptowalne kulturowo. W Islandii załatwianie się na zewnątrz w odległych miejscach jest nie tylko tolerowane, ale wręcz konieczne ze względu na całkowity brak publicznych toalet w większości miejsc turystycznych. Islandia co roku przyjmuje prawie 2 miliony turystów, mimo że ma populację liczącą zaledwie 400 tysięcy osób, ale w kraju nie ma praktycznie żadnych publicznych toalet w popularnych atrakcjach, takich jak wodospad Skógafoss, szlak Laugavegur czy płaskowyż Landmannalaugar. To stwarza sytuacje, w których oddawanie moczu na zewnątrz staje się nieuniknione dla turystów podczas długich pieszych wycieczek lub wypraw w odległe miejsca. Islandczycy opracowali wokół tej praktyki niepisany kodeks etyczny. Publiczne oddawanie moczu jest akceptowalne, o ile jest wykonywane dyskretnie, z dala od tłumów i z absolutnym zobowiązaniem, by nie zostawić po sobie śladu. Kluczową zasadą jest odpowiedzialność środowiskowa, a nie zakaz prawny. W popularnych miejscach turystycznych urzędnicy umieścili znaki z instrukcjami dotyczącymi właściwej etykiety korzystania z toalety na świeżym powietrzu, w tym szczegółowe wskazówki, jak prawidłowo zakopywać papier toaletowy i odpady. Niektóre znaki używają humoru, aby poruszyć ten problem, z wiadomościami takimi jak: to nie jest toaleta, proszę, nie zostawiaj tu swojego arcydzieła umieszczonymi w widokowych miejscach. Praktyka ta stała się tak powszechna, że fora Reddit i blogi podróżnicze regularnie zamieszczają zdjęcia turystów załatwiających się za wzgórzami, pojazdami lub znakami drogowymi w odległych regionach Islandii. Skomentuj numer 2, jeśli zapisałeś te ważne informacje do swojego przewodnika turystycznego. Fakt czwarty. Prawa dotyczące usług intymnych, które łamią konwencję. Na Islandii płacenie za usługi intymne jest nielegalne, a czerpanie zysków z ich świadczenia jest również nielegalne, ale warto zauważyć, że dobrowolne świadczenie takich usług pozostaje legalne. Ta niezwykła struktura prawna została zaprojektowana specjalnie w celu ochrony osób, które w przeciwnym razie mogłyby być wykorzystywane, unikając jednocześnie kryminalizowania tych, którzy decydują się świadczyć usługi niezależnie. Prawo obejmuje również rozrywkę. Pokazy striptizu są na Islandii całkowicie nielegalne, co oznacza, że turyści nie znajdą żadnych klubów ze striptizem podczas swojego pobytu. Produkcja i dystrybucja treści dla dorosłych są również technicznie nielegalne, chociaż władze nie ścigają aktywnie osób, które konsumują takie treści prywatnie. Pomóż nam dalej opowiadać te nieznane historie, polub, udostępnij i wesprzyj naszą podróż. Fakt piąty. Obowiązkowa kąpiel nago przed wejściem do gorących źródeł. Na Islandii noszenie jakiejkolwiek odzieży podczas kąpieli w gorących źródłach jest uważane za niezwykle niegrzeczne, a zasada ta jest ściśle egzekwowana we wszystkich publicznych obiektach geotermalnych w całym kraju.
Na publicznych basenach, takich jak Laugardalslaug w Reykjaviku czy Mývatn Nature Baths, istnieją obowiązkowe strefy do mycia nago, w których odwiedzający muszą dokładnie umyć włosy i wyszorować całe ciało przed wejściem do gorących źródeł. To nie jest opcjonalne ani sugerowane, jest to absolutnie wymagane, a personel będzie monitorował przestrzeganie zasad i poprosi ludzi o ponowne rozpoczęcie procesu, jeśli nie będą go prawidłowo przestrzegać. Kulturowe uzasadnienie tej praktyki dotyczy czystości, równości i przekonania, że ludzkiego ciała nie należy się wstydzić ani go ukrywać. Islandczycy postrzegają nagość w tych kontekstach jako coś całkowicie naturalnego i koniecznego do utrzymania odpowiednich standardów higieny w wspólnych obiektach kąpielowych. Nawet w słynnej Błękitnej Łagunie, która co roku przyciąga ponad 1 200 000 międzynarodowych turystów, wymóg mycia nago jest nadal ściśle egzekwowany. Wielu turystów początkowo czuje się niekomfortowo z tym wymogiem, ale większość uważa, że relaksujące doświadczenie moczenia się w wodzie o temperaturze 38 stopni Celsjusza, bogatej w minerały, sprawia, że zapominają o początkowym zakłopotaniu. Fakt szósty. Tradycyjne potrawy, które stanowią wyzwanie dla międzynarodowych podniebień. Islandzka kuchnia obejmuje kilka tradycyjnych dań, które mogą być naprawdę szokujące dla gości z innych kultur, nie tylko z powodu niezwykłych metod przygotowania, ale także z powodu ekstremalnych smaków i składników. Hakarl, czyli sfermentowany rekin, plasuje się wśród najtrudniejszych do zjedzenia potraw na świecie. Danie to polega na zakopywaniu mięsa rekina grenlandzkiego pod ziemią na kilka miesięcy, pozwalając mu fermentować, a następnie odkopywaniu go i suszeniu na powietrzu przez kolejne miesiące. Powstały produkt ma tak silny zapach amoniaku i intensywny smak, że nawet słynny szef kuchni Anthony Bourdain opisał go jako najgorszą, najbardziej obrzydliwą, najokropniej smakującą potrawę, jaką kiedykolwiek stworzono. Svit to kolejne szokujące tradycyjne danie, które polega na gotowaniu całej głowy owcy, w tym policzków, języka, a czasem oczu. Głowa jest podawana w całości, a od gości oczekuje się, że zjedzą każdą część, w tym wydłubią mięso z okolic oczodołów i skonsumują język oraz tkankę mózgową. Slátur obejmuje różne kiełbasy i kaszanki na bazie krwi, wytwarzane z krwi owczej zmieszanej z tłuszczem i zbożami. Produkty te, w tym bludnior, kaszanka i lifrarpylsa, kiełbasa z wątroby, mogą być podawane zarówno na gorąco, jak i na zimno, ale ich główny składnik często niepokoi gości, którzy nie są przyzwyczajeni do jedzenia potraw na bazie krwi. Hrútspungar, czyli marynowane jądra barana, stanowią być może najbardziej szokujący tradycyjny przysmak serwowany podczas festiwalu Óramatur w środku zimy. Jądra są konserwowane w serwatce i podawane jako specjalny przysmak, ale prezentacja i sama koncepcja mogą być dość przytłaczające dla nieprzygotowanych gości. Które danie chciałbyś spróbować jako pierwsze? Daj nam znać w komentarzach.
Fakt siódmy. Ponad połowa populacji wierzy w elfy. Przygotuj się na ten, ponieważ brzmi jak coś z bajki, ale to absolutnie prawda. Badania naukowe pokazują, że 54,4% populacji Islandii wierzy w istnienie ukrytych ludzi, niewidzialnych elfów i nadprzyrodzonych stworzeń, które zamieszkują wiejskie tereny. Co jeszcze bardziej zaskakujące, wielu innych przynajmniej rozważa możliwość, że te istoty mogą istnieć. Można faktycznie zobaczyć fizyczne dowody tego przekonania w całej Islandii w postaci małych drewnianych domków zwanych wyspami wróżek, które niektórzy ludzie budują specjalnie dla elfów. Te maleńkie struktury rozsiane po krajobrazie są budowane przez Islandczyków, którzy chcą zapewnić odpowiednie mieszkania dla swoich nadprzyrodzonych sąsiadów. Islandia ma nawet oficjalną szkołę elfów, w której goście mogą uczyć się o islandzkiej historii elfów, różnych typach ukrytych ludzi i kulturowym znaczeniu tych wierzeń. Szkoła oferuje certyfikaty i traktuje ten temat całkowicie poważnie, traktując wiedzę o elfach jako uzasadnioną edukację kulturową. Fakt ósmy. Alkohol i piwo sprzedawane są tylko w państwowych sklepach monopolowych. Była kiedyś dziwna era w Islandii, która trwała ponad 70 lat, kiedy mocne alkohole były legalne, ale piwo było całkowicie zakazane. Zakaz rozpoczął się w 1915 roku, kiedy rząd zakazał wszelkich alkoholi w trosce o zdrowie. W 1933 roku mocne alkohole zostały ponownie zalegalizowane, głównie z powodów ekonomicznych i pod presją partnerów eksportujących ryby, takich jak Hiszpania i Portugalia. Ale piwo pozostało zakazane przez kolejne 56 lat. Dlaczego? Piwo było postrzegane jako zbyt tanie, zbyt uzależniające i zbyt podatne na nadużycia, zwłaszcza przez młodzież i robotników. Ale Islandczycy nie chodzili po prostu spragnieni. Wymyślili biuliki, kreatywny koktajl, który mieszał bezalkoholowe piwo z lokalnym trunkiem Brennivin. W końcu, 1 marca 1989 roku, piwo zostało zalegalizowane. I od tego czasu Islandczycy obchodzą Narodowy Dzień Piwa, kiedy mieszkańcy i turyści wznoszą kieliszek za wolność piwną. Mimo to, piwo na Islandii jest ściśle kontrolowane. Nie można go kupić w supermarketach, tylko w Vínbúðin, państwowej sieci sklepów monopolowych. Piwo sprzedawane w supermarketach jest w rzeczywistości niskoprocentowe, poniżej 2,25% i nie jest uważane za prawdziwe piwo. W rzeczywistości Islandia należy teraz do 5 najdroższych krajów pod względem cen piwa, z ceną od około 44 zł do 52 zł za kufel w barach i około 15 zł za puszkę w Vínbúðin.
Fakt dziewiąty. Boks jest całkowicie zakazany. Islandia ma zaszczyt być jedynym pozostałym krajem nordyckim, który utrzymuje całkowity zakaz boksu i trzymają się tego zakazu z 1956 roku, nawet gdy Norwegia i Szwecja zmieniły swoje stanowisko i zalegalizowały ten sport. Uzasadnienie tego zakazu ujawnia fascynujące wglądy w to, jak Islandczycy myślą o przemocy i bezpieczeństwie publicznym. Boks został początkowo zakazany, ponieważ urzędnicy państwowi bezpośrednio zakładali, że rosnące wskaźniki przestępczości z użyciem przemocy w latach 30. i 40. były spowodowane rosnącą popularnością boksu. Wierzyli, że oglądanie i uczestniczenie w zorganizowanych walkach zachęca do agresywnych zachowań w ogólnej populacji. Zamiast tworzyć kulturę bez sztuk walki, ten zakaz boksu miał nieoczekiwany skutek. Alternatywne sporty walki, takie jak judo, karate, mieszane sztuki walki i taekwondo, stały się w Islandii niezwykle popularne. Dyscypliny te były uważane za bardziej akceptowalne, ponieważ kładły nacisk na samokontrolę, dyscyplinę i techniki defensywne, a nie na czystą agresję. Ironią jest, że jedna z najsłynniejszych postaci w mieszanych sztukach walki pochodzi z Islandii. Gunnar Nelson z Reykjaviku stał się niepokonanym mistrzem MMA i pomógł w założeniu kilku udanych islandzkich klubów MMA. Jego sukces pokazuje, jak zakaz boksu faktycznie doprowadził do tego, że Islandia rozwinęła wiedzę w bardziej wyrafinowanych dyscyplinach walki. Zakaz obowiązuje do dziś i istnieje niewielkie zainteresowanie polityczne jego zmianą. Fakt dziesiąty. Psy były zakazane w stolicy. Reykjavik utrzymywał kiedyś jedną z najbardziej niezwykłych polityk dotyczących zwierząt domowych w miastach, całkowicie zakaz psów jako towarzyszy domowych. Ten zakaz, wprowadzony w 1924 roku, pojawił się, gdy stolica stanęła w obliczu gwałtownego wzrostu liczby chorób związanych z psami, które zagrażały zdrowiu publicznemu w małej populacji miejskiej. Zakaz był kompleksowy i ściśle egzekwowany. Mieszkańcy terenów wiejskich mogli nadal trzymać psy pracujące lub myśliwskie, ale zwierzęta te miały absolutny zakaz wjazdu do granic miasta. Polityka obowiązywała przez dziesięciolecia, co czyniło Reykjavik jednym z niewielu dużych miast, gdzie posiadanie psa było całkowicie nielegalne. Dziś prawo zostało znacznie złagodzone, ale posiadanie psa w Reykjaviku nadal wymaga poruszania się po skomplikowanych wymogach biurokratycznych. Przyszli właściciele psów muszą uzyskać oficjalne pozwolenie miejskie, uiścić opłaty rejestracyjne i przestrzegać surowych przepisów dotyczących kwarantanny i szczepień, które przekraczają wymogi w większości innych krajów. Dziedzictwo tej niezwykłej polityki nadal wpływa na kulturę posiadania zwierząt domowych w stolicy. Wielu mieszkańców nadal jest bardziej ostrożnych w kwestii posiadania psa niż ludzie w innych miastach, a proces uzyskiwania pozwolenia zapewnia, że tylko oddani właściciele decydują się na adopcję.
Ten historyczny kaprys pokazuje, jak problemy zdrowotne w małych populacjach mogą prowadzić do ekstremalnych, ale skutecznych rozwiązań politycznych. Fakt 11. Sprzedaż żywności z tłuszczami trans jest nielegalna. Islandia wdrożyła jedno z najsurowszych na świecie praw dotyczących tłuszczów trans w żywności, a to rozporządzenie wyeliminowało wiele popularnych międzynarodowych produktów spożywczych z islandzkich sklepów. Prawo zabrania sprzedaży jakichkolwiek artykułów spożywczych zawierających więcej niż 2 gramy tłuszczów trans na 100 gramów produktu. Ta z pozoru prosta zasada miała dramatyczne konsekwencje dla międzynarodowych marek spożywczych próbujących sprzedawać produkty na Islandii. Wiele popularnych amerykańskich przekąsek, które są dostępne na całym świecie, nie może być legalnie sprzedawanych na Islandii, ponieważ przekraczają limity tłuszczów trans. Mikrofala Popcorn Pop Secret, który zawiera 28% tłuszczów trans, jest całkowicie zakazany. Lokalne produkty islandzkie również zostały dotknięte tym rozporządzeniem. Tradycyjne produkty, takie jak ciastka Ommu Kleinur 18% tłuszczów trans, niektóre smaki lodów Messis 23% tłuszczów trans i margaryna marki Olivia 23% tłuszczów trans musiały zmienić swoje receptury lub całkowicie zniknąć z półek sklepowych. Jednak niektórym uwielbianym międzynarodowym produktom udało się pozostać legalnymi. Ulubiony islandzki batonik z Polski, Prince Polo, zawiera tylko 1,5% tłuszczów trans i jest szeroko dostępny w całym kraju. To prawo odzwierciedla szersze zaangażowanie Islandii w zdrowie publiczne i gotowość do priorytetowego traktowania dobrobytu obywateli nad wygodą handlową. Rząd uznał, że zagrożenia dla zdrowia związane z tłuszczami trans są zbyt istotne, by je zignorować, nawet jeśli ich wyeliminowanie oznaczało utratę dostępu do popularnych produktów spożywczych. Fakt 12. Nie ma tam żadnych komarów. Mimo że klimat Islandii znacznie różni się w zależności od regionu i jest otoczona zbiornikami wodnymi, które powinny stwarzać idealne warunki do rozmnażania się komarów, Islandia osiągnęła coś, o czym większość krajów może tylko marzyć: całkowity brak komarów. Dosłownie nie ma tam żadnych komarów na całej wyspie. Brak tych owadów wysysających krew wydaje się prawie niemożliwy, biorąc pod uwagę geografię i warunki klimatyczne Islandii. Większość krajów o podobnym środowisku boryka się z ogromnymi populacjami komarów, zwłaszcza w cieplejszych miesiącach. Unikalne warunki atmosferyczne i wzorce temperaturowe Islandii w jakiś sposób uniemożliwiają komarom tworzenie trwałych populacji. Jednak zanim zaczniesz planować wakacje bez komarów, powinieneś wiedzieć, że Islandia zastąpiła jednego denerwującego owada latającego innym.
Zamiast komarów, turyści napotkają czarne muchy, które mogą być niezwykle uciążliwe, zwłaszcza w rejonie Mývatn w pewnych porach roku. Te czarne muchy nie niosą takiego samego ryzyka chorób jak komary, ale mogą sprawić, że zajęcia na świeżym powietrzu będą nieprzyjemne, jeśli nie jesteś odpowiednio przygotowany. Doświadczeni podróżnicy do Islandii zawsze pakują środek odstraszający owady, specjalnie przeznaczony na czarne muchy, a nie na komary. Brak komarów oznacza również, że Islandia nie boryka się z tymi samymi wyzwaniami w zakresie zdrowia publicznego związanymi z chorobami przenoszonymi przez komary, które dotykają wiele innych krajów. Eliminuje to obawy dotyczące malarii, dengi, wirusa Zika i innych poważnych chorób przenoszonych przez ukąszenia komarów. Jeśli nadal oglądasz ten film i uznałeś te informacje za pomocne, skomentuj numer 5 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. Fakt 13. Dzieci śpią na zewnątrz w wózkach przez cały rok. Jednym z widoków, który szokuje wielu gości na Islandii, jest widok wózków dziecięcych zaparkowanych przed kawiarniami i restauracjami, podczas gdy rodzice cieszą się posiłkami w środku, a niemowlęta spokojnie śpią w mroźnych temperaturach. To nie jest zaniedbanie ani porzucenie, to głęboko zakorzeniona praktyka kulturowa, którą Islandczycy uważają za całkowicie normalną i korzystną dla zdrowia dziecka. Islandzkie dzieci rutynowo śpią na zewnątrz co najmniej raz dziennie, niezależnie od pory roku czy warunków pogodowych. Rodzice zawijają swoje dzieci w odpowiedni zimowy sprzęt i zostawiają je na zewnątrz w wózkach, aby spały na świeżym powietrzu, nawet gdy temperatura spada znacznie poniżej zera. Zobaczysz to przed domami, sklepami, restauracjami i budynkami publicznymi w całym kraju. Praktyka ta wywodzi się z tradycyjnych skandynawskich przekonań, że świeże powietrze wzmacnia układ odpornościowy i promuje lepsze wzorce snu u dzieci. Islandzcy rodzice są głęboko przekonani, że spanie na świeżym powietrzu pomaga ich dzieciom rozwinąć silniejszą odporność na choroby i tworzy zdrowsze nawyki snu, które utrzymują się do dorosłości. Aspekt bezpieczeństwa, który martwiłby rodziców w wielu innych krajach, nie stanowi problemu na Islandii ze względu na niezwykle niski wskaźnik przestępczości i silne zaufanie społeczne. Rodzice czują się całkowicie komfortowo, zostawiając swoje śpiące dzieci bez opieki na zewnątrz, ponieważ wiedzą, że ich społeczności będą dbać o dobro dzieci. Lekarze na Islandii wspierają tę praktykę i często zalecają spanie na świeżym powietrzu nowym rodzicom jako sposób na poprawę wyników zdrowotnych niemowląt. Połączenie tradycji kulturowej i postrzeganych korzyści zdrowotnych sprawia, że spanie dziecka na świeżym powietrzu jest jedną z najbardziej charakterystycznych praktyk rodzicielskich Islandii.
Fakt 14. Schematy imigracyjne fałszywych małżeństw są nielegalne. Islandia ma poważne problemy z fałszywymi małżeństwami, mającymi na celu obejście przepisów imigracyjnych, a rząd wprowadził surowe kary, aby zwalczać te schematy. W obliczu coraz bardziej restrykcyjnej polityki imigracyjnej, niektórzy cudzoziemcy próbowali zawierać fałszywe małżeństwa z obywatelami Islandii, aby uzyskać status legalnego pobytu. Takie układy zazwyczaj obejmują cudzoziemców płacących od 66 tysięcy do 110 tysięcy złotych obywatelom Islandii, którzy zgadzają się na tymczasowe małżeństwo, a następnie rozwodzą się po jednym lub dwóch latach, gdy już uzyskają stałe zezwolenie na pobyt. Pary często tworzą skomplikowane fałszywe dowody swoich relacji, aby oszukać władze imigracyjne. Badanie tych fałszywych małżeństw stanowi poważne wyzwanie dla islandzkich urzędników imigracyjnych, ponieważ pary często mają przekonujące dowody, w tym dokumentację współzamieszkiwania, zdjęcia z podróży, wspólne adresy i starannie przećwiczone historie o swoim życiu małżeńskim, które idealnie pasują do siebie podczas oddzielnych wywiadów. W ciągu ostatnich 5 lat liczba wniosków o stały pobyt na podstawie małżeństwa wzrosła o ponad 40%, a większość wniosków pochodzi z krajów rozwijających się w Azji i Afryce. Podczas gdy niektóre pary spotykają się poprzez legalne randki online, inne łączą się poprzez tajne grupy czatowe i fora imigracyjne, specjalnie zaprojektowane w celu ułatwiania fałszywych małżeństw. Lokalne media szacują, że od 100 do 150 małżeństw rocznie jest podejrzewanych o bycie fałszywymi układami, ale tylko od 5 do 10% tych przypadków jest faktycznie badanych ze względu na ograniczenia zasobów i trudność w udowodnieniu oszustwa. Islandzkie prawo nakłada poważne kary karne za oszustwa małżeńskie. Uczestnicy zagraniczni stają w obliczu deportacji i trwałego zakazu ponownego wjazdu do kraju, podczas gdy obywatele Islandii mogą otrzymać znaczne grzywny lub zawieszone wyroki więzienia za udział w tych schematach. Fakt 15. Bielizna z islandzką flagą jest nielegalna. Jest całkowicie nielegalne sprzedawanie, produkowanie lub noszenie bielizny, strojów kąpielowych lub jakichkolwiek innych przedmiotów odzieżowych, które zawierają wzór islandzkiej flagi. Islandzka flaga reprezentuje dla Islandczyków znacznie więcej niż tylko narodową symbolikę. Niebieski symbolizuje otaczające morza, biały oznacza lód i lodowce, a czerwony reprezentuje ogień wulkaniczny, który ukształtował wyspę. Używanie tych świętych kolorów i wzoru na bieliźnie jest uważane za głęboko lekceważące i obraźliwe kulturowo. Prawo to wykracza poza samą bieliznę i obejmuje każde niestosowne użycie wzoru flagi. Używanie flagi jako koca piknikowego, siadanie na niej na plaży lub rozkładanie jej na ziemi do zdjęć może skutkować interwencją policji i potencjalnymi grzywnami. Niektórzy turyści zostali ukarani grzywną w wysokości do 6350 zł za sprzedaż bikini z motywem flagi na letnich festiwalach.
Międzynarodowe marki spotkały się z poważną reakcją kulturową za przypadkowe umieszczenie islandzkiej flagi na butach, czapkach lub maseczkach na twarz, co spowodowało powszechne oburzenie na platformach mediów społecznościowych i zmusiło firmy do publicznych przeprosin i wycofania produktów z rynku. Nawet podczas dużych uroczystości patriotycznych, takich jak Dzień Narodowy 17 czerwca, Islandczycy nigdy nie noszą ubrań ani akcesoriów ozdobionych flagą, pomimo że jest to powszechny wyraz patriotyzmu w wielu innych krajach. Ta powściągliwość pokazuje głęboki szacunek, jaki Islandczycy mają dla swoich symboli narodowych. Zrozumienie tych niecenzurowanych realiów pomaga wyjaśnić, dlaczego Islandia konsekwentnie plasuje się wśród najszczęśliwszych krajów na świecie, mimo że utrzymuje praktyki, które gdzie indziej mogą wydawać się restrykcyjne lub niezwykłe. Ich unikalne podejście do wyzwań społecznych, zachowania kultury i wolności osobistej tworzy